Radio Polonia F M. Z nami usłyszysz więcej.
Dzień dobry, Wioletta Zakrzewska dla Radia Polonia F M z gorącego Edynburga. Mamy przyjemność rozmawiać z panią Elżbietą Barras oraz z jurorami Wierszowiska czternastego Wierszowiska, które tym razem po raz pierwszy historycznie w Edynburgu. Dlaczego Edynburg? Skąd ten wybór? Trzy lata temu Manchester, teraz Edynburg. Rozrastacie się, jesteście już właściwie w całej Wielkiej Brytanii.
I właśnie w tym rzecz. Dokładnie tak, ambicjonalnie bardzo podeszliśmy do naszych um, projektów, które jako Polska Macierz Szkolna wykonujemy. Jest dla nas bardzo ważne, żeby dotrzeć z wszystkimi inicjatywami na, um, w każde miejsce wysp. I stąd od dłuższego czasu rozmawialiśmy już na, um, o tym, żeby wierszowisko pojawiło się i w Edynburgu. I choć wiemy, że wy jako Edynburg czy Polonia Szkocka żyjecie bardzo wartko i macie mnóstwo fantastycznych pomysłów, to Polska Macierz Szkolna jest odpowiedzialna za szkoły w całej Wielkiej Brytanii. Nie wyobrażaliśmy sobie, żeby była jakaś wyłączność gdzieś tam na południu i, i te, w tym roku udało nam się dopiąć celu, udało nam się zorganizować i do Was przyjechać. Jesteśmy no, zachwyceni wszystkim, co tutaj nas spotkało. Jesteśmy w połowie już dzisiaj, w połowie festiwalu, więc widzimy talenty dzieci, widzimy, jak pięknie recytują, wysoki poziom, jak przepięknie są przygotowane. Zatem możemy tylko i wyłącznie cieszyć się z tego, że po czternastu latach jesteśmy po raz pierwszy w Edynburgu i jesteśmy przekonani i, i, i wiemy i chcemy być u Was po prostu co roku.
Pani Elżbieto, właśnie, to jest już czternasty raz, natomiast teraz z perspektywy tych wszystkich czternastu lat, jakie korzyści są dla dzieci z udziału w wierszowisku? Jak to wygląda z dwujęzycznością? Jak sobie dzieci radzą?
O dwujęzyczności rozmawiamy od zarania wieków. Nie ma nic ważniejszego niż to, że dziecko wie, skąd pochodzi, że zna swoje korzenie, a zatem, że mówi w dwóch lub więcej językach. Wiemy i zdajemy sobie z tego sprawę, że dziecko, które już jest urodzone na wyspach, jednak język, w którym jest otoczone na co dzień, wypiera język rodziców, wypiera język dziadków. A zatem takie inicjatywy jak wierszowisko, takie inicjatywy jak, nie wiem, wspólne śpiewanie, gdzie dziecko musi y, mówić po polsku, recytować po polsku, nauczyć się czegoś na pamięć po polsku, czy spróbować wymienić, tak jak dzisiaj, wytrzeszczyć, wytrzeszczyć oczy, to może tylko i wyłącznie przynieść korzyści. To rozwija na pewno umiejętności myślenia, rozwija język, rozwija Łączenie konceptów. Ale przede wszystkim chyba w naszym przypadku przecież pielęgnujemy polskość, a zatem dziecko wzrasta w tej polskości, jest z niej dumne. I nawet jeżeli nigdy w życiu nie wróci do kraju swoich rodziców czy dziadków, to będzie czuło się dumne i tak jak wczoraj przepięknie jeden z uczniów w polskiej szkole w Glasgow do mnie powiedział: Pani Elu, ja zamiast serca mam orła. Cóż tutaj więcej powiedzieć?
Dokładnie.
Korzyści wielorakie, nie tylko językowe, ale i emocjonalne.
Jak to wygląda z trudnościami, jakie mają dzieci dwujęzyczne, kiedy wchodzą w świat z dwoma językami? Czy widzi Pani trudności, które muszą pokonać? Jak to wygląda z, od strony pracy dzieci w świecie dwóch języków? Czy spotkała się Pani z czymś, co może im przynosić e, trudności w związku z tym?
Mhm. Na pewno, na pewno są trudności, przede wszystkim może równoważny rozwój obu języków, czy, czy mówienie językiem bardzo, bardziej zaawansowanym. Wiadomo, że jeżeli uczymy się języka polskiego tylko w domu, tylko, tylko w sobotę, tylko, tylko trochę, to wtedy wiadomo, że poziom tego języka nie jest, nie jest taki wysoki jak języka, którym jesteśmy otoczeni. Niemniej jednak, to powiedziawszy, ja myślę, że chyba musimy się koncentrować tylko i wyłącznie na korzyściach płynących z dwujęzyczności. I, i chyba w tym tonie powinniśmy cały czas z dziećmi rozmawiać i zachęcać właśnie je do mówienia po polsku. I tutaj poprzez korzyści takie jak właśnie łatwość znalezienia pracy, czy dostanie się na lepszą uczelnię, czy tutaj niechętnie mówimy o korzyściach finansowych, ale musimy je to również podkreślać. Przecież mówimy również o takich korzyściach, jak no mówię, przede wszystkim rozwój umysłowy, a już teraz wiemy, że badania też wskazują na to, że wszelkie choroby, które są związane z neuronami, z, z mózgiem, z, z kognitywnością są, bardziej się rozwijają, gdy człowiek nie mówi w wielu językach. Zatem jasne, że zdajemy sobie sprawę z tego, że być może droga dwujęzyczności jest trudna. Przecież mówimy o tym, że trzeba w każdą sobotę być w polskiej szkole, co na pewno jest wysiłkiem nie tylko dla rodziców, którzy muszą dziecko do szkoły przywieźć, ale przecież dla samego dziecka, bo musi oddać te przyjemności, nie wiem, granie w piłkę, czy po prostu rozmowę z kolegami. Ale chyba sednem sprawy, kwintesencją byłoby koncentrowanie się na wszystkich korzyściach, które dwujęzyczność, wielojęzyczność, czy jak teraz mówimy, plurijęzyczność nawet, jednak skoncentrować się na tych korzyściach.
Mhm. Oczywiście. Wróćmy w takim razie do wierszowiska, do, do tego wydarzenia, które właśnie trwa w Edynburgu.
W Edynburgu jesteśmy z sześcioma szkołami i mamy sześćdziesięciu siedmiu uczestników, więc ta cyfra jest imponująca. Porównując z pierwszą edycją manchesterską sprze-, sprzed lat, jest więcej niż było wtedy. Także mam nadzieję, że to jest tylko początek i jeszcze się to będzie rozwijało. W Manchesterze w tym roku spodziewamy się piętnastu szkół, co jest chyba trzykrotnie więcej niż jak zaczynaliśmy, a w Londynie trzydziestu i chyba trzystu uczniów, <laughs> także mamy absolutnie olbrzymi, olbrzymi bagaż tutaj.
Mm. Jakie Państwo macie plany jako Macierz Szkolna na pozostałe działania? Co, co jeszcze nas czeka? Tak, tak w, w pigułce.
W pigułce. W pigułce trudno, ale tak, oprócz trzech wierszowisk, które dzisiaj jesteśmy na pierwszym, mamy również przepiękne wydarzenie w lipcu, zjazd nauczycieli historii geografii. Mamy Wesoły Dzień Dziecka w Laxton Hall, który planujemy i też co roku się odbywa, to w tym roku szkolnym. Konferencje, zjazdy, webinary, to zawsze szkoleniowo, Polska Macierz Szkolna to szkolenia. Powiem szybko, że piszemy dwa podręczniki. Powiem również bardzo szybko w pigułce, że szykujcie datę we wrześniu, szóstego września, gala nauczyciela z klasą, tym, którzy dają serce, żeby docenić pracę nauczycieli. Zapraszamy serdecznie z każdego zakątka Wielkiej Brytanii. To na bardzo szybko. <laughs> Bardzo dziękuję.
Chciałam przedstawić naszych jurorów.
Co, co? Mhm. Tak.
Bardzo nam miło gościć na antenie radia panią Aleksandrę Podhorodecką, przewodniczącą Wierszowiska, przewodniczącą składu jurorskiego. Dzień dobry pani Aleksandro.
Dzień dobry.
Jest z nami też pan Grzegorz Kozdepka, pan Robert Litwin. Bardzo nam miło jest gościć pana konsula Michała Lubińskiego.
Dzień dobry. Tak, Michał Lubiński, wicekonsul w konsulacie w Edynburgu. Miło Państwa poznać i porozmawiać.
Miło również Państwa poznać. Jak wrażenia przede wszystkim pana, panie konsulu, po raz pierwszy gościcie Wierszowisko u siebie.
Mhm.
Proszę powiedzieć, jak dzieci się sprawdziły z pana perspektywy? Jak, jak to wygląda wszystko?
Ja też jestem prywatnie ojcem i wiem, jak to trudno dzieci czasami znoszą, zależy od, od charakteru i od tego, jakie dziecko jest samo z siebie. Ja zakładam, że te dzieci, które tutaj występują, jednak zdecydowały się tu przyjść. Mimo to nie jest łatwo, bo jest jednak pełna sala e, ludzi, są reflektory i niektóre dzieci widać mają tremę, po prostu tremę, ale poziom jest naprawdę niesamowity i na razie przesłuchaliśmy dwie najmłodsze grupy wiekowe i powiem pani, że jesteśmy przerażeni starszymi grupami wiekowymi, bo już teraz było trudno rozróżnić, komu, komu nagrody wręczyć. Nie wiem, czy, czy tutaj się zgadzamy, ale, ale poziom był dosyć wyrównany, także myślę, że będzie teraz tylko jeszcze trudniej dla nas.
Mm.
Naprawdę wysoki poziom, fajne dzieciaki i niesamowite są, no po prostu.
Ciekawe. W tej edycji mówimy o zwierzętach poetycko. Tytuł jest To, co skacze, pływa, lata, czyli poetycki przegląd zwierząt świata. Panie Grzegorzu, jak pan odbiera tematykę w odniesieniu do wierszy?
Jaki jest dobór poetycki?
Ja jestem prozaikiem, więc słuchanie poezji jest dla mnie mm, ogromną przyjemnością. Zwłaszcza, że dzieci, tutaj to potwierdzam to, co powiedział pan konsul, mimo iż do tej pory wysłuchaliśmy dzieci, no to dużo mówić, dopiero co e, zaczynające niektóre przygody ze szkołą, a jeszcze jest, podejrzewam, paru uczestników, którzy do szkoły nie chodzą. E, Mimo to te dzieci nas niektóre zauroczyły.
Dziękuję. Pani Aleksandro, proszę powiedzieć, jak dzieci przeżywają to, jak, jak to wszystko wygląda, jakie są Pani wrażenia z wierszowiska w Edynburgu?
Więc mogę powiedzieć, że śledzę postępy dzieci od samego początku, bo jestem z wierszowiskiem związana od pierwszej edycji.
Mm.
I mogę powiedzieć, że poziom właściwie z każdego roku rośnie, dlatego że coraz poważniej młodzi traktują podejście do tego konkursu i naprawdę bardzo dobrze się do niego przygotowują. I nie powiem, że to było zaskoczeniem, dlatego że to było miłym zaskoczeniem, że dzieci tutaj na tym, na tej edycji Wierszowiska Szkocji deklamują równie, równie dobrze, jak, jak dzieci, które występują w Londynie, gdzie środowisko polskie jest dużo liczniejsze, gdzie mają więcej szans po prostu rozmawiania po polsku na co dzień.
Mm.
Więc poziom jest bardzo wysoki. Dzieci, dzieci mówią swobodnie, znają swoje teksty, um, używają rąk i ruchów podczas deklamacji, co dodaje wyrazistości ich wypowiedziom. I poza małymi, tymi naprawdę małymi dziećmi, które, które najwyraźniej mają tremę i są zupełnie nieprzyzwyczajone do występywania przed audytorium, to te dzieci w tej grupie już drugiej właściwie nie było po nich widać tremy. Wysiłek rodziców, nauczycieli i samych dzieci w podtrzymywaniu polskości i polskiej kultury i polskiego języka na obcej ziemi. Jak już pani Ela Baras wspomniała wcześniej, nie wiadomo, jaki los będzie tej młodzieży, która dzisiaj występuje.
I to...
Czy wrócą kiedyś do Polski, czy, czy będą chcieli w Polsce mieszkać, dopiero przyszłość wykaże. Natomiast sam fakt, że o tą polskość dzisiaj dbają, to jest ogromnym atutem, ogromnym osiągnięciem i jest to osiągnięte wysiłkiem całego wachlarza społeczeństwa, rodziców, nauczycieli i samych dzieci. I to doceniamy. Także dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia, na razie, do widzenia.
Do widzenia, dziękujemy.
Dziękuję.
szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Edynburgu została oficjalnie otwarta czternasta edycja Wierszowiska w Wielkiej Brytanii.
Jurorzy w składzie: przewodnicząca Aleksandra Podhorodecka, Grzegorz Kazdepke, Robert Litwin, Michał Lubiński nie mieli łatwego zadania. Po długich i burzliwych naradach ogłoszono laureatów. W kategorii wiekowej cztery sześć pierwsze miejsce Laura Kostrzewska i Rozalia Fiejdasz. Miejsce drugie Maria Witek i Julian Witek. Wyróżnienia Sofia Januszkiewicz, Izabela Madziar i Zofia Anna Jones. Kategoria wiekowa siedem dziewięć. Miejsce pierwsze Piotr Drygas, Lena Chrostowska. Miejsce drugie Julia Szandar i Liwia Golec-Kusio. Wyróżnienia Mercedes Soczyński, Zofia Dąbrowska, Zosia Gutowska. Kategoria wiekowa dziesięć trzynaście lat. Miejsce pierwsze Nina Willis i Karol Giszczak. Miejsce drugie Marcel Poniatowski, Kamil Chrostowski. Miejsce trzecie Aleksandra Bożym, Julia Kuberska. Wyróżnienia Franek Gutowski, Hanna Kenyon, Maja Drozdowska. Kategoria wiekowa czternaście wzwyż. Miejsce drugie Nadia Krawczyk, Nikola Miszta. Kategoria zespołowa, miejsce pierwsze. Polska Szkoła w Glasgow imienia generała Stanisława Sosabowskiego. Miejsce drugie Mały Instytut Języka Polskiego Poloniusz. Miejsce trzecie Polska Szkoła imienia Świętego Stanisława Kostki w Aberdeen. Puchar Konsula zdobyła Polska Szkoła w Glasgow imienia generała Stanisława Sosabowskiego. Puchar dla najmłodszego uczestnika Maria Witek. Indywidualne nagrody jurorów: Alicja Chmioła, Piotr Drygas, Lena Nowakowska. Wszystkim uczestnikom i laureatom gratulujemy. A kolejny finał już jedenastego maja w Manchesterze. Będziemy go dla Państwa relacjonować.